Siemano ludzie, jakbyście mnie nie znali, to ja jestem Gad. Słuchajcie, tak się składa, że wczoraj byłem na pierwszym takim moim evencie YouTube'owym tutaj w Krakowie, co się działo teraz w sobotę w Expo Kraków. W ogóle przy okazji chciałbym podziękować mojej sieci partnerskiej LiveTube, bo w sumie dzięki nim się tam pojawiłem i dostałem zaproszenie, dostałem taką fajną akredytację, dlatego serdecznie im dziękuję. Ale słuchajcie, wiecie co, chciałbym się z wami podzielić pewnymi takimi moimi spostrzeżeniami. Mianowicie, wiecie, to był pierwszy raz, kiedy się pojawiłem na czymś takim i zauważyłem, że nie wiem, trochę mnie żenuje ta cała taka atmosfera celebryctwa, jaka panowała na miejscu. Ja podejrzewam, że to się dzieje tak naprawdę w każdym przypadku. I słuchajcie, nawet nie mówię stricte o youtuberach, tak? Że nie mówię w kontekście, że youtuberzy się panoszą i unoszą jako potencjalni celebryci, gwiazdorzy i tak dalej, i tak dalej. Ale bardziej mi chodzi o zachowanie po prostu samych widzów, samych fanów. Słuchajcie, podam wam dwa takie przykłady, które mnie osobiście dotknęły. Raz sobie stałem z panią ochroniarką przed strefą VIP, no bo sobie tam z nią rozmawiałem, strasznie lubię rozmawiać z ludźmi. I słuchajcie, powoli się zbierałem właśnie do tej strefy VIP, bo chciałem wejść do środka, bo w środku był darmowy obiad, były jakieś kartofelki, polędwiczki, albo to był schab, nie pamiętam. No i chciałem zjeść obiad i wiecie, w tym momencie ja otwieram drzwi i nagle zbiera się chmara generalnie ludzików i wszyscy proszę pana, proszę pana, niech pan zawoła Sergiusza, niech pan zawoła Sergiusza, proszę, proszę. Po pierwsze, jaki pan? Jaki pan? No słuchajcie, nie chcę się czuć staro, ja mam dopiero 25 lat. A po drugie, no dajcie spokój, nawet jeżeli Nitro był w tej strefie VIP, no widocznie po coś tam wszedł. No widocznie po to, żeby sobie odpocząć, żeby widocznie zjeść, no i hola, no chwileczkę, no to też jest tylko człowiek, no niech sobie zje chłopak, niech sobie odpocznie, wyjdzie na halę z powrotem i będzie można się spotkać. Po co takie ciśnienie w ogóle robić? Druga, słuchajcie, taka sytuacja z kolei... Stałem sobie z Osą i z towarzyszem Szypanikowem na hali, sobie rozmawiamy i podbija do nas laska. Tak z 16-17 lat. I tak nic z gruchy, nic z petruchy w ogóle do nas w ogóle się nie odzywa i robi maślane oczy do Osy. I w ogóle taka zaczarowana, co myślimy, kurde, ty znasz Tomka? Się pytamy, znasz tego Tomka? A ona mówi, jaki Tomek? Przecież to jest Maciek. Jaki Maciek? No i tak w ogóle doszło do jakiegoś kompletnego nieporozumienia i pomimo tego, że jej sygnalizowaliśmy chyba tak podświadomie ze 3 razy, że to nie jest pewien znany youtuber, no to jednak dziewczyna była na tyle zaślepiona, że dalej brnęła w swoje i jeszcze uroczyście pokazała swój fanart, który fantastycznie zrobiła. No owszem, dobra, portret był spoko, tylko kurde, no... No i słuchajcie, no i to jest właśnie moja taka obserwacja i ja podejrzewam, że takich przypadków było więcej, no ale właśnie ta spirala celebryctwa się no niefajnie nakręca i to nie jest fajne. Wiecie, towarzysze, aż mi się przypomina taki skrajny przypadek. Pamiętacie ten filmik tam, jak te dzieciaki walczyły o bluzę stuu, prawda?
No. Później połowa polskiego YouTube'a oczywiście było strażnikami moralności, twierdziła, jakie to nie jest buractwo, jakie cebulactwo, że tak walczą. Jasne, zgodzę się, to była skrajność. Ale podejrzewam, że większość, znaczy, że no może nie większość, ale na pewno część osób, która w ten sposób disowała te osoby, same później powiedzmy robiły taką nagonkę za tymi wszystkimi YouTuberami właśnie na tych wszystkich eventach, między innymi na przykład tutaj w Krakowie. A, no i oczywiście moja ulubiona kwestia, czyli autografy. Słuchajcie, co wy macie z tymi autografami? No naprawdę, co wy z tym macie? Zaraz, zaraz. Co wy w tym wszystkim widzicie, znaczy w takich autografach? No to jest zwykła kartka papieru, zwykły jakiś podpis. No i co ja mam z tym zrobić? Nawet jakbym chciał od kogoś taki autograf, to co ja potem mam z tym zrobić? Nie wiem, to jest jakaś fajna pamiątka? Nie wiem, wy, nie wiem, widzowie potem się z tym jakoś obcują, nie wiem. Ach, zapach z dupy. Znaczy nie wiem, ja wychodzę osobiście z założenia, że ja nigdy nie chciałem brać od ludzi autografów i tak samo wychodzę z założenia, że kiedyś, jeżeli potencjalnie się wybiję, to ja również takiego autografu zwyczajnie nie dam. Wiecie, ja wychodzę z założenia, że jeżeli już faktycznie się spotkać właśnie ze swoimi, nie wiem, autorytetami, idolami, no to fajnie sobie zrobić po prostu jakieś pamiątkowe zdjęcie, to jest spoko. Porozmawiać sobie na spokojnie, bez jakiegoś większego ciśnienia.
Sucks.
I wiecie, towarzysze, czemu to poruszam? Bo jak się obserwuje YouTube, całe to środowisko, to właśnie najczęściej taki wielki ból dupy to właśnie mają widzowie, że właśnie youtuberzy się panoszą, że są gwiazdorami, że im sodowa uderza do głowy, że polski YouTube to jest takie jedno wielkie chore gówno. No ale słuchajcie, to oni nie robią tego bez przyczyny, to warto mieć na uwadze, że to właśnie wy nakręcacie właśnie tą całą atmosferę i warto po prostu podejść do tego bardziej na luzie i bardziej w takim zdroworozsądkowym podejściu. No easy, po prostu easy. No i słuchajcie, towarzysze, to o czym teraz nawijam, jasne, to jest tylko i wyłącznie jakiś tam mój punkt widzenia, nie musicie się z tym zgadzać i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie co? Mam nadzieję, że przynajmniej wy zapamiętacie, żebyście siebie przede wszystkim szanowali, żebyście siebie cenili, nie latali jak zwariowani za tymi youtuberami, żebyście nie byli aż tak zaślepeni. No bo po co to komu? To jest strasznie niezdrowa atmosfera. Więc ja mam taką cichą nadzieję i mam taką cichą misję, że razem będziemy tworzyć z jednej strony najbardziej pojebaną, najbardziej pozytywną, taką zwariowaną ekipę na YouTubie, ale z drugiej strony, że będziemy razem się wychować w takim dojrzałym duchu, że to będzie faktycznie dojrzała społeczność. Póki co, towarzysze, to ja będę kończył. Mam nadzieję, że do końca przyszłego tygodnia już się pojawi drugi odcinek ze standardowej serii, gdzie tym razem z kolei poruszę poradnik do gry, jak zdać sprawdzian, klasówkę, być może egzamin sesji, jeżeli jesteście studentami, więc ten temat będzie poruszany na warsztacie następnym razem. A póki co, towarzysze, jeżeli wam będzie brakowało czegokolwiek na tygodniu, to nie wiem, po prostu pamiętajcie, towarzysze broni, że jakby co, to zawsze możecie odpalić gad mode.